Porównywanie Call of Duty do Company of Heroes jest tak samo bezsensowne jak porównywanie The Ascent do Cyberpunka 2077. Jedyne, co łączy te dwie gry, to klimat cyberpunkowej przyszłości, a całość jest tak naprawdę całkowicie i skrajnie inna. Właściwie mógłbym przygotować oddzielny materiał na temat tego, jak bardzo inny jest The Ascent oraz Cyberpunk 2077, co mogłoby pomóc niektórym recenzentom w zrozumieniu, że porównywanie tych gier jest po prostu nie na miejscu. A nawet pomimo tego, w co drugim artykule w sieci widziałem jakieś dziwne nawiązania oraz nagłówki mówiące, że wreszcie otrzymaliśmy godną grę w uniwersum Cyberpunk 2077, co jest w ogóle jakąś kpiną. Po pierwsze, dzisiaj Cyberpunk jest całkiem niezłą grą. Po drugie, zacznijmy od tego, że akcja The Ascent dzieje się na całkowicie innej planecie, gdzie oprócz ludzi żyją setki innych kosmicznych ras. Kolejną zasadniczą różnicą jest to, że The Ascent to strzelanka z widokiem z góry, w rzucie tak zwanym izometrycznym. Naszą zabawę rozpocznijmy od stworzenia postaci w prostym kreatorze i zaraz po zjechaniu windą do samych czeluści olbrzymiej arkologii dowiemy się, jak wygląda nasza sytuacja, a wygląda niewesoło. Nasz bohater w nadziei na lepsze życie zadłuży się u korporacji The Ascent i do końca życia będzie musiał pracować w arkologii, by ten dług spłacić. My dzisiaj mamy kredyty hipoteczne, a w The Ascent takim problemem będzie przeprowadzka. Po krótkim tutorialu polegającym na wykonaniu paru głupich zleceń okazuje się, że grupa The Ascent upadła, a Arkologia póki co nie ma panującej tutaj korporacji. Zaczyna się wyścig szczurów o to, co pozostało z aktywów firmy. Pierwsze wrażenia w podziemiach Arkologii nie są zbyt atrakcyjne. Grafika jest ładna, ale nie wyjątkowa, podobnie jak soundtrack. Wyraźnie widać, że twórcy na tym etapie próbują przepchnąć w tutorialu kolejne mechaniki gry. Niestety samouczek jest bardziej irytujący niż tłumaczący, bo polega na tym, że będą wyskakiwać przed nami okienka, które zamrożą grę i będą wymagać od nas przytrzymania przycisku, by je zamknąć. Jest tutaj także irytujący bug, który z jakiegoś powodu sprawiał, że kiedy wchodziłem do jednego ze sklepów w klastrze 13, to zawsze pojawiało się te nieszczęsne okienko. Wszystko jednak się zmienia, kiedy pierwszy raz trafiamy na jeden z głównych poziomów Arkologii. W tym momencie ludzie dostają palpitacji serca oraz spadają z krzeseł. Świat gry wygląda niesamowicie obłędnie. Przestrzeń praktycznie nieograniczona, wielopoziomowość obszarów gry, gdzie zawsze coś się dzieje nad nami lub pod nami, różnorodność spotykanych przechodniów, miliony po prostu niewiarygodnych szczegółów i wiele, wiele więcej. I tutaj także rozpoczyna się bardziej konkretna ścieżka dźwiękowa. Od tego momentu już wiedziałem, że The Ascent stanie się niesamowitym przeżyciem muskającym mój gust estetyczny.
Twórcy zaoferowali tutaj nam sztywną kamerę, która zawsze stara się ustawić tak, by pokazać nam trochę więcej świata gry. Czy to niższe poziomy arkologii, kiedy krążymy po głównym poziomie, czy też jakieś plakaty na ścianach, kiedy wykonujemy zadanie gdzieś w zaułkach tego przerażającego i jednocześnie pięknego obiektu. Niestety kamera jednak nie zawsze zdaje rezultat. Czasami nie widać wszystkiego, czasami coś nam zasłoni widok, a innym razem będziemy mieć problem z trafieniem wypadający z wrogów lód. Problemy z The Ascent tutaj się niestety nie kończą, gdyż gra posiada niesamowite po prostu błędy, które niejednokrotnie napsuły mi krwi. Najgorsze były niemożliwe do otworzenia skrzynki i to pomimo tego, że miałem odpowiedni poziom deszyfracji. Potem gdzieś na Reddicie wyczytałem, że twórcy źle opisali skrzynki, podobno problem zostanie niedługo naprawiony. Takich błędów jest niestety tutaj bardzo dużo. Sama rozgrywka w The Ascent to połączenie gry akcji RPG oraz strzelanki w rzucie izometrycznym. Przez większość czasu będziemy przemieszczać się po różnych obszarach arkologii, by wykonywać kolejne proste zadania. Będziemy zdobywać lepsze bronie z wrogów, podobnie jak pancerze oraz dodatkowe mody, które wesprą nas w grze. Potem będziemy wracać do jednej z paru bezpiecznych lokacji, sprzedamy niepotrzebny lód, pozbieramy nowe zadania i wyruszymy ponownie. Rozgrywka jak na przykład, nie wiem, Diablo 2. Tylko ze strzelaniem. Ciekawym rozwiązaniem jest strzelanie wysoko oraz nisko, które pozwoli nam na przykład strzelać dosyć bezpiecznie za zasłony, ale też niecelnie, lub też ostrzeliwać niewielkich przeciwników, których normalnie nie trafimy. Wrogów niestety w grze jest bardzo mało i większość z nich się powtarza do samego końca zabawy. I zmieniać się będzie tylko ich poziom oraz zadawane przez nich obrażenia. Poziom gry nie skaluje się do nas i polega na tym, że każda lokacja ma wrogów na swoim indywidualnym poziomie. Problem jest jednak taki, że te poziomy bardzo płynnie się zmieniają i idąc lokacją na naszym poziomie i robiąc główne zadanie, niejednokrotnie zbaczałem z utartej ścieżki, by otworzyć jakąś skrzynkę. Wszystko po to, by chwilę później zostać zabity przez pojedynczy cios wroga, gdyż wrogowie obok posiadali 10 poziomów więcej. I zaczyna się bieganie od nowa. A biegania w The Ascent jest bardzo dużo. Gra posiada dwa systemy szybkiej podróży, taksówki oraz metro. Niestety te nie kursują między czterema poziomami arkologii, a tylko w ramach nich. Dlatego też jeżeli będziemy mieć jakąś sprawę na innym poziomie, to musimy użyć taksy, by wrócić do centrum, użyć windy i znowu wsiąść do taksy, by potem pobiegać na lokacji i znaleźć odpowiedniego NPC, czy też miejsce do zrobienia zadania. Między jednak przystankiem taksówki oraz windą jest trochę drogi, a na ostatnim najwyższym poziomie arkologii taksówki nie ma wcale. Przez całą grę wykonałem kilkadziesiąt takich kursów i było to stracone kilkadziesiąt minut przeznaczone jedynie na bieganie oraz backtracking. Bardzo, ale to bardzo słabo to wyglądało. Jednak nie mogę powiedzieć, że całość jest zła. Gra oferuje nam sporo broni, które dodatkowo można ulepszać. Strzelanie z nich jest tak bardzo zróżnicowane, że niejednokrotnie czułem się jak w sklepie z cukierkami, zastanawiałem się, co teraz wybrać. Broń możemy zmieniać nawet w trakcie walki, o ile to nie jest bug.
Więc kiedy nagle spotkamy armię robotów, to przełączenie na elektroniczne działko obrotowe zajmuje chwilę. Do tego mamy miotacze ognia, karabiny maszynowe, parę różnych wyrzutni rakiet, pistolety, rewolwery, snajperki. Do wyboru, do koloru, każdy coś znajdzie dla siebie. Moim faworytem była tutaj wyrzutnia rakiet, która strzelała pojedynczym, wolnym pociskiem, zadającym oczywiście monstrualne obrażenia, ale posiadająca długie przeładowanie po wystrzale. Osobiście jednak zoptymalizowałem tak statystyki mojego Herosa, by przeładowanie było ponad 2 razy szybsze, co pozwoliło mu siać zniszczenie niczym Liam Neeson przy poszukiwaniu zaginionej córki. Twórcy z wielką wprawą zaimplementowali system rozwoju postaci w grze, w której najważniejsze jest strzelanie i zręczność. Można tutaj zrobić bardzo fajne, zróżnicowane postacie, które idealnie odzwierciedlą wasz styl gry. Szczerze mówiąc, zmieniam zdanie, które powiedziałem na początku tego tekstu. The Ascent oraz Cyberpunk 2077 ma parę punktów wspólnych, innych niż cyberpunkowa przyszłość. Są to na pewno liczne błędy, które przeszkadzają w czerpaniu przyjemności z gry, ale łączy je także przyjemne strzelanie oraz spory arsenał narzędzi zniszczenia, który dawał mi w obu grach naprawdę sporo zabawy. The Ascent jednak dalej pozostaje grą od małego studia, o której zapomnimy po paru tygodniach i nigdy do niej nie wrócimy. The Ascent jest przyjemną, chociaż męczącą przygodą na paręnaście godzin, chociaż grze bardzo daleko jest do ideału. Na pewno trzeba ją docenić, jeżeli chodzi o wrażenia audiowizualne. To na pewno jest najładniejsza gra ostatnich miesięcy. Pozostałym elementom zabrakło jednak trochę szlifu, co sprawiło, że The Ascent jest bardzo ładnym, ale jednak mimo wszystko średniakiem. Dziękuję, że oglądaliście. Pamiętajcie, że zostawiać łapkę w górę, subskrybować kanał i napiszcie koniecznie w komentarzu, co wam się podobało w recenzji, a co nie, co mogę zmienić, poprawić i tak dalej. Wszelki feedback jest tutaj mile widziany. Dajcie też koniecznie znać, czy graliście w The Ascent i co myślicie o tej grze oraz czy graliście w kooperacji, bo ja osobiście tą grę polubiłem jako gracz solo i tak też czerpałem z niej przyjemność. Więc jeszcze raz, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie i słyszymy się w następnym odcinku serii, live albo recenzji, w zależności co oglądacie. Cześć!